Cześć, a dzisiaj odpowiemy na 8 najczęściej zadawanych pytań dotyczących klimatyzatorów Cooper&Hunter konkretnie i bez ściemy. Czy jednym klimatyzatorem można obsługiwać kilka pomieszczeń, cały dom albo całe mieszkanie? Odpowiedź to zależy. Jeżeli mówimy o pojedynczym klimatyzatorze, najpopularniejszym ściennym czy innego typu, czyli takim, który ma jedną jednostkę wewnętrzną i zewnętrzną, nie za bardzo. Natomiast istnieją systemy tak zwane multisplit, gdzie do jednej jednostki zewnętrznej podłączamy maksymalnie do 5 jednostek wewnętrznych. Wtedy jak najbardziej możemy skutecznie klimatyzować wiele pomieszczeń. Innym rozwiązaniem może być klimatyzator kanałowy, czyli teoretycznie pojedyncze urządzenie typu split z jedną jednostką zewnętrzną i wewnętrzną, natomiast ze względu na swoją konstrukcję z możliwością doposażenia w kanały dystrybucyjne powietrza i wtedy te kanały faktycznie umożliwiają nam obsługę wielu pomieszczeń. Trzeba to tylko zaprojektować, wykonać z głową, żeby to wszystko działało. Czy od klimatyzacji się choruje? To też powszechny mit, który na rynku funkcjonuje, zwłaszcza wśród użytkowników, a jest to, tak jak wspomniałem, mit. Sama klimatyzacja nie szkodzi zdrowiu. Tutaj negatywny wpływ może mieć co najwyżej niewłaściwe użytkowanie klimatyzatora albo niedbanie o jego serwis i czystość. Czyli po pierwsze, jeżeli chłodzimy, starajmy się unikać gwałtownych zmian temperatur. Starajmy się nie ustawiać temperatury nastawionej w pomieszczeniu o większej różnicy niż mniej więcej 5 stopni od temperatury zewnętrznej, żebyśmy wchodząc z zewnątrz nie wpadali gwałtownie w o wiele niższą temperaturę, to na pewno pomoże. No plus dbajmy o czystość urządzeń, o serwisowanie, o konserwację, o czyszczenie wymienników, filtrów, żeby tam żadne niepożądane elementy, mikroorganizmy czy pleśnie się nie rozwijały. Wtedy jak najbardziej można ten mit obalić. Czy klimatyzator to pompa ciepła? Takie pytanie też bardzo często się zdarza. Z technicznego punktu widzenia każdy klimatyzator to pompa ciepła typu powietrze-powietrze, czyli urządzenie skonstruowane i zaprojektowane do tego, żeby w cudzysłowie pompować ciepło z otoczenia o niższej temperaturze do otoczenia o wyższej temperaturze. Dlatego technicznie można powiedzieć tak, klimatyzator to pompa ciepła typu powietrze-powietrze. Chociaż bardzo często na rynku kolokwialnie pompami ciepła określa się pompy ciepła typu powietrze woda, to biorąc zagadnienie całościowo, jak najbardziej klimatyzatory też jako ten specyficzny typ pompy ciepła można określić. Czy czynnik chłodniczy w klimatyzatorze trzeba regularnie uzupełniać? Odpowiedź jest prosta. Nie. O ile instalacja jest wykonana prawidłowo i szczelnie, nie ma takiej konieczności. Czynnik chłodniczy w klimatyzatorze to nie paliwo, które się zużywa wraz z eksploatacją urządzenia, także klucz to jest poprawny montaż, szczelny montaż i wtedy urządzenie na tej samej ilości czynnika, na jednym czynniku może pracować praktycznie przez długie lata.
Czy każda jednostka klimatyzacyjna wymaga odprowadzenia skroplin? Tak, skropliny, czyli kondensat, skroplona wilgoć z powietrza otoczenia pojawia się na wszystkich jednostkach wewnętrznych, jeżeli mamy system multisplit lub na jednostce wewnętrznej w pojedynczym splicie w trybie chłodzenia, czyli jeżeli chłodzimy, mamy ten kondensat w jednostce wewnętrznej, musimy go gdzieś odprowadzić. Natomiast jeżeli mamy tryb ogrzewania, tutaj kondensat może się pojawiać na jednostce zewnętrznej, która też wymaga jego odprowadzenia, czy to na zewnątrz, czy to do kanalizacji, czy to do jakiegoś odpływu. Czy klimatyzatory zużywają dużo energii elektrycznej? Nie, jeżeli wybierzesz model o wysokiej klasie. Modele takie jak Supreme czy Nature potrafią zużywać zgodnie z danymi producenta 105-110 kWh rocznie. Są to dane określone przez producenta, więc to tyle co zwyczajna domowa lodówka, a komfort działania nieporównywalny. Jeżeli jakieś inne jeszcze kwestie Was interesują, które nie były tutaj poruszone, jak najbardziej zachęcam do napisania ich w komentarzu, postaramy się je do nich odnieść czy je opracować. Tymczasem też zapraszam do oglądania naszych filmów, które już funkcjonują na kanale, które będziemy jeszcze nagrywać. Śledźcie Cooper&Hunter. Jak działa w klimatyzatorach tryb auto? Tryb auto to tryb automatycznego przełączania między trybami pracy, czyli chłodzeniem i ogrzewaniem. Jeżeli temperatura w pomieszczeniu jest powyżej 26 stopni Celsjusza, urządzenie uruchamia się w chłodzeniu z nastawą tymczasową 25 stopni. Natomiast jeżeli ta temperatura spadnie poniżej 22 stopni Celsjusza, przełącza się automatycznie na ogrzewanie z nastawą 20 stopni Celsjusza. Więc jest to wygodny tryb, gdzie samo urządzenie sobie właśnie zmienia chłodzenie i ogrzewanie. Kolejne pytanie, czy klimatyzator domowy jest w stanie utrzymywać temperaturę w pomieszczeniu z dokładnością nawet do pół stopnia Celsjusza? Trzeba mieć na uwadze, że klimatyzatory domowe to są klimatyzatory komfortu, to nie są urządzenia klimatyzacyjne precyzyjne, które też na rynku występują, a tak jak wspomniałem, są to klimatyzatory komfortu, także one aż tak dokładnego utrzymywania temperatury w pomieszczeniu nie mają, nierzadko mają wbudowany algorytm w swoje działanie, odchyłki 1 do maksymalnie 2 stopni Celsjusza, między innymi po to, żeby wydłużyć okresy postoju i pracy kompresora, żeby wydłużyć żywotność tego kompresora. Także taka dokładność, właśnie ten 1, maksymalnie 2 stopnie różnicy jest dla nich jak najbardziej akceptowalna.